Cześć, tu Karolina. Dzisiaj chciałam Wam pokazać <laughs> taki nietypowy projekt, którego się podjęłam, poproszona przez osoby z rodziny <laughs> w sumie. I zrobiłam takie tyty, dwie. Jedną dla chłopaka, która ma 170 cm, no jest taka długa.
Wysoka.
Dla piłkarza właśnie. Tutaj sama narysowałam tutaj tego chłopaka, który biegnie i kopie piłkę. Użyłam do tego wykrojnika z crealies. Takie dwie piłki. I dla dziewczynki, która jest już krótsza, bo ją robiłam jako drugą i
Dziewczynka jest krótsza?
<laughs> no już wiedziałam, że nie może być taka długa. I musiała być w kolorze różowym. I do tego użyłam wykrojników z Joya, takie kotki dwa. Ten jeden tutaj ma jeszcze piłeczkę, ale ja jej nie chciałam używać, bo bardzo by się to odznaczało, mi się wydaje, na tej tycie. I no takie kropki by się porobiły i nie chciałam tego naklejać. Więc tak, ta dla chłopaka ma 170 cm, a ta 120. Użyłam do tego, ta różowa jest, ta jasna to jest jeden kawałek Bristolu i te różowe po prostu są doklejane, tak jakby żeby je wydłużyć. One miały być długie, <laughs> 170 cm to chyba trochę przesada, no ale nie chciało mi się tutaj zejść w tym miejscu do szpica, więc tu jest przedłużenie jedno i tu już kolejne właśnie. I tak z bliska Wam jeszcze pokażę. Są jeszcze takie kokardki, które kupiłam z AliExpress. One się błyszczą. O, trochę widać, więc bardzo mi się podoba ta tyta. Taka wyszła dziewczęca, mi się wydaje. No i taka, nie wiem, księżniczkowa przez te kokardki. A tutaj jest ten chłopak, on jest tak jakby 3 razy wycięty. Ma taki cień zrobiony jakby. No i te piłki. Dodatkowo każda tyta tutaj jeszcze ma, już włożyłam ją po prostu do środka, żeby się nie poniszczyła, ale te kawałki papieru mają pod spodem podklejony właśnie tą folię taką, żeby, wiecie, można tu było związać w jakiś, no, wstążką i żeby te słodycze, które będą w środku, nie wyleciały. I tak samo jest tutaj.
Także <laughs> to takie moje projekty. Śmieję się, no bo wiecie, jak zostałam zapytana, czy zrobię te tyty, no to chwilę się zastanowiłam, czy dam radę i stwierdziłam, że dam radę, <laughs> ale jednak no takie śmieszne to było. Potem jeszcze ten srebrny w ogóle nie chciał się kleić i chyba trzy razy próbowałam. Raz na taśmie, raz coś tam. I w końcu zwykłym magikiem po prostu to skleiłam. Praktycznie wszystko tutaj jest na tego magika klejone i no tylko trzeba było właśnie dłużej przytrzymać, bo ten srebrny, on jest też taki, wiecie, połyskujący, śliski, a ten jest taki matowy, więc jest dużo lepiej, dużo łatwiej chwytało. No i to tyle. Dzięki za uwagę i napiszcie, co sądzicie. <laughs> Czy byście się podjęły też takiego <laughs> wyzwania. No, na szczęście następne dzieci to są moje, a nie wiem, czy będę im robić tyty. Ale na pewno będą no, unikatowe i mam nadzieję, że dzieci będą zadowolone. Dzięki i do usłyszenia. Pa!